Arkadiusz Czartoryski. Zawodowo jestem posłem, ale absolutnie dzisiaj występuję jako członek grupy rekonstrukcyjnej czwarty Pułk Piechoty Księstwa Warszawskiego z okresu napoleońskiego. Ze mną jest pan Paweł Rozdżestwieński. Paweł Rozdżestwieński reprezentuje Fundację Polonia Militaris, serwis internetowy Dobroni kropka p l. Dobroni kropka p l skupia wszystkie grupy rekonstrukcyjne w Polsce. Jak również kolega jest rekonstruktorem w mundurze Dywizji Strzelców, Syber-, Polskiej Dywizji Strzelców Syberyjskich z okresu końca pierwszej wojny światowej. Oczywiście kolega brał udział w marszu w dniu jedenastego listopada, w oficjalnej państwowej paradzie w dniu jedenastego listopada w Warszawie. Chciałbym Państwu powiedzieć, że nasze wystąpienie tutaj jest absolutnie niezwiązane z polityką. Występujemy na oficjalnych państwowych i samorządowych uroczystościach nie tylko w Polsce, ale również występujemy na tych uroczystościach za granicą, od Hiszpanii przez Francję, Niemcy, Czechy, Białoruś, Litwę, Łotwę, aż do Rosji włącznie. I od kilkunastu lat żadna grupa rekonstrukcji historycznej z Polski nie była nigdzie ani zaczepiana, ani zaatakowana, ani w żadnym kraju nie została źle przyjęta. Przeciwnie, we wszystkich tych państwach i w Polsce byliśmy zawsze bardzo gorąco oklaskiwani. Mieszkańcy, oficjalne władze, prezydenci państw, burmistrzowie, starostowie tych miast, w których za granicą byliśmy, uczestniczyli w naszych imprezach. Było to zawsze bardzo sympatyczne. Mamy wielu przyjaciół i w Niemczech, i w Rosji. Nigdy nie zdarzyło się na żadnej uroczystości za granicą, żebyśmy byli zaczepieni, jak również w Polsce. Powiem Państwu taką ciekawostkę, ja zrobiłem swoją rekonstrukcję historyczną w Polsce w dwa tysiące pierwszym roku w Ostrołęce, rocznica bitwy pod Ostrołęką, na której brał udział ówczesny minister obrony narodowej Bronisław Komorowski, który był tak zachwycony, że odznaczył mnie medalem za zasługi dla obronności kraju właśnie za, za te rekonstrukcje historyczne. Kolega jest odznaczony przez prezydenta Polski krzyżem, za zas-, krzyżem zasługi. Wielu kolegów ma kryż-, krzyże pro memoria, medale pro memoria, y, przyznawane przez Urząd do Spraw Kombatantów, krzyże zasługi, jak również kilkadziesiąt medali za zasługi dla obronności kraju. Nie mamy nic wspólnego z polityką. W grupach rekonstrukcji historycznej jest bardzo dużo osób związanych y, z historią Polski, ale znikoma, albo ja w ogóle nie wiem, jaka ilość sympatyz-, sympatyzuje z jakimikolwiek partiami mm, politycznymi. I chcę powiedzieć, że jesteśmy tym przede wszystkim oburzeni, że w Polsce jedenastego listopada, jedenastego listopada ktoś wpadł na pomysł, żeby z Niemiec zaprosić na Nowy Świat y, Bojówki, które z pałami biegały po krakowskim przedmieściu po Nowym Świecie, po Nowym Świecie, przepraszam. Zaprosiłem kolegów tu po to, że do tej pory koledzy w mundurach nie... Zresztą tu na przykład siedzi, przepraszam, o tam za kamerą stoi kolega z grupy rekonstrukcyjnej Kampinos, to nagrywa dla naszych potrzeb rekonstrukcyjnych tą dzisiejszą konferencję. Kolega Leszek Widziński jest właśnie w grupie Kampinos, to jest grupa partyzancka, która w Warszawie również robi dużo, dużo uroczystości. Nigdy się to nie zdarzyło, żeby, żeby, na, żeby była w ogóle przerwana oficjalna państwowa yy, parada. Przypomnę, że koledzy zostali zaproszeni przez miasto stołeczne Warszawa na tą paradę. Przyjechali z różnych części Polski.
Dzień dobry Państwu, Paweł Rozdżestwieński, portal Dobroni kropka p l. Proszę Państwa, my nie stajemy nigdy po żadnej ze stron politycznych, ponieważ grupy rekonstrukcji historycznej nigdy nie były i nie będą żadnymi przybudówkami partii politycznych. My zajmujemy się odtwarzaniem, ożywianiem historii. Na, e, mamy, jest nas na portalu czternaście tysięcy dziewięćset grup, proszę Państwa, i żebyście wiedzieli, że w defiladzie, która miała iść przez, Krako-, przez krakowskie przedmieścia, potem przez Nowy Świat, szły jednostki począwszy od epoki napoleońskiej, a skończywszy na Ludowym Wojsku Polskim, tym, które szło od wschodu i walczyło i broczyło żołnierską krwią. E, próbuję, my też nie jest, próbujemy wytłumaczyć, że nie chcemy jakiegokolwiek konfrontacji z jakąkolwiek organizacją polityczną w Polsce. Chcieliśmy tylko i prosimy o to w przyszłości, żeby nie zakłócano państwowych uroczystości. Żeby ludzie, którzy przyjechali z całej Polski, a było nas tam dwustu pięćdziesięciu pieszych i osiemdziesięciu konnych, mogli zrobić to, co zawsze, przedefilować przed stu tysiącami warszawiaków, tak jak to robiliśmy w zeszłym roku, dwa lata temu i trzy lata temu. Proszę Państwa, ja rozumiem, że ścierają się różne poglądy w naszym kraju, ale ja uwa-, wzywam do takiej refleksji, nad zastanowienia się nad tym, do czego to wszystko doprowadzi. Bo jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to święto wszystkich Polaków i wszystkich tych, którzy tą Polskę walczyli. Gdyby nie Józef Piłsudski, gdyby nie lewicowe środowiska, które ustaliły trzydziestotysięcznym zrewoltowanym kor-, korpusem niemieckim stojącym w Warszawie jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Gdyby ci lewicowi niemieccy żołnierze nie posłuchali naszych lewicowych przedstawicieli różnych partii, P P S-u i tych, którzy, którzy, z którymi się mogli dogadać, doszłoby do pierwszego powstania warszawskiego. trzydzieści tysięcy niemieckich żołnierzy spokojnie by z Warszawy do dziewiętnastego listopada nie wyszło. Gdyby nie Józef Piłsudski, gdyby nie nasze państwo polskie, które się stworzyło jedenastego listopada, dwudziestego dziewiątego listopada polskie kobiety nie otrzymywa-, nie otrzymałyby praw wyborczych. Angielki czekały do dwudziestego ósmego roku na prawa wyborcze, Włoszki do czterdziestego szóstego, a Szwajcarki do siedemdziesiątego pierwszego. A myśmy Stworzyli Rzeczypospolitą jedenastego listopada, która otworzyła budowę demokratycznego kraju. I dlatego my spotykamy się jedenastego listopada w defiladzie, żeby o tym wszystkim przypomnieć. I zapraszamy wszystkich za rok. Przyjdźmy radośnie, obchodźmy jedenastego listopada. Przypomnijmy, że z woli wszystkich obywateli Rzeczpospolitej, bez względu na wyznanie, wiarę i pochodzenie społeczne, odbudowaliśmy i stworzyliśmy nowy, wolną, nowy, wolny kraj. Dziękuję serdecznie.
Proszę, Janek Nałęcz.
Ja troszeczkę będę się wspierał tym, co sobie napisałem i co zamieściłem też na portalach a, społecznościowych i forach internetowych rekonstrukcyjnych. Moim zdaniem obowiązkiem historyka i rekonstruktora w dniu jedenastego listopada było propagowanie wśród ludzi rzetelnej i obiektywnej wiedzy historycznej poprzez prezentowanie polskich historycznych formacji wojskowych. Po to istnieją grupy rekonstrukcyjne. Takie jest moje odczucie. Nie miałem zamiaru stawać po żadnej ze stron jedenastego listopada. Marszy i blokad. Nie zamierzałem brać udziału w polityczno-medialnej rozgrywce. Choć obie strony z pewnych względów są mi bliskie. Lewa, ponieważ jestem związkowcem aktywnym, prawa, ponieważ jednocześnie uważam się za patriotę i nie wyobrażam sobie życia bez pamięci historycznej, szacunku do symboli narodowych. Zarazem bardzo dalekie, bo nigdy nie stanę ramię w ramię z ludźmi używającymi czerwonych gwiazd jako symboli oraz nigdy nie stanę z ludźmi używającymi czerwonych sztandarów z białym kółkiem i symbolem czarnym w środku. Źle się to kojarzy. Ja i moi koledzy przyszliśmy na Nowy Świat robić solidnie swoją robotę. Poświęciliśmy wiele czasu i pracy na przygotowania grup i pododdziałów do defilady. Na Nowym Świecie i przy rondzie de Gaulle'a czekali na nas ludzie. Byliśmy tam dla nich. To, co się stało na rogu Świętokrzyskiej i Nowy Świat, uderzyło bezpośrednio we mnie i moich kolegów, czyli zmiana trasy. Nie rozumiem, jak to możliwe, że kilkudziesięciu ludzi było w stanie zmienić plany oficjalnych uroczystości, w których bierze udział kilka tysięcy ludzi. To nie jest sytuacja, która mi odpowiada. Wielkie dzięki dla wszystkich uczestników defilady.
Jesteśmy tutaj po to, żeby rzeczywiście zmienić prawo. Jesteśmy też po to, żeby za rok, jedenastego listopada, to się już więcej w Polsce nie powtórzyło. Jeszcze powiem Państwu jedną taką rzecz. Nie wiem, czy koledzy to samo odczuwają, ale jest duży dysonans ze mną. Jak wejdziecie Państwo na dobroni kropka p l, na forum nasze, to jest kilkaset wpisów. Jest duży dysonans między tym, co wydarzyło się na, w, tele, w kanałach telewizyjnych, że nie było pokazywane ta parada, a była pokazywana cały czas walka tych chuliganów na y, skrzyżowaniu Marszałkowska Plac Konstytucji. Jest duży dysonans między tym, co faktycznie miało miejsce jedenastego listopada, a tym, co widzieliśmy na ekranach, a jednak w internecie i na forach internetowych jest inaczej. I teraz idzie sobie oficjalna, piękna, kolorowa parada wojsk historycznych i jest konfrontacja, zrzucenie czapki, oplucie. Proszę Państwa, oplucie munduru, na którym jest orzeł. Państwo może tego nie czujecie, ja ten mundur historyczny noszę, to jest stowarzyszenie historyczne.
Ale oplucie munduru z orłem jest traktowane jako rzecz haniebna. Nigdy w Polsce nie było to traktowane ze spokojem. To jest rzecz haniebna. Jak Państwo sobie wyobrażacie, jak koledzy mogliby zareagować, jeżeli Państwo byście założyli ten mundur i ktoś podchodzi, krzyczy po niemiecku, jedenastego listopada krzyczy po niemiecku, to jest jakaś, nie wiem, ktoś to wymyślił i pluje na ten mundur. Czy, czy jak zachować spokój? Ale jak Państwo odsłuchacie to, co nagrało Radio Z, to jednak ci żołnierze mówią do szeregu, do szeregu, nie dać się sprowokować.
Bardzo duże opanowanie.
Bardzo duże opanowanie, do szeregu, nie dać się...
Szacunek dla kolegów, naprawdę.
Tak.
Byli bardzo opanowani.
Zresztą nie było żadnej, żadnej możliwości jakiegoś takiego, bo od razu, wiecie Państwo, jak oni doszli do nas do kolumny, to od razu ta informacja została po, po, przesunięta przez całe trzysta pięćdziesiąt osób, które w tej kolumnie stało, prawda? Nikt z defilujących nie miał zamiaru w żaden sposób odgrywać się na kimkolwiek za to wydarzenie, które zaszło. Natomiast wszyscyśmy byli oburzeni tym, że kolumna, która miała iść Nowym Światem, została skierowana na dół, tak, i poszła bokiem, zupełnie bez ludzi, bez widzów, którzy na nas czekali. Potem do Muzeum Wojska Polskiego, potem szedłem przez miasto zresztą w mundurze e, po godzinie piętnastej, bo samochód zostawiłem pod Halą Mirowską. Dziesiątki ludzi podchodzili i się pytali, kiedy będzie defilada historyczna? Kiedy będzie ta defilada? Bo my tu wszyscy stoimy, czekamy, proszę Państwa, i dlaczego was nie, tutaj nie było? To o to tak naprawdę chodzi, że wyobrażacie sobie Państwo, że na czternastego lipca we Francji ktoś zatrzymuje defiladę kirasjerów francuskich? Albo na przykład na Placu Czerwonym defiladę Armii Czerwonej, czy współczesnej Armii Rosyjskiej? Proszę Państwa, no to nas najbardziej boli, że nasze przygotowania wielotygodniowe, ustalenia, treningi zostały sprowadzone do tego, że poszliśmy bokiem, że zablokowano oficjalne obchody święta jedenastego listopada, święta wszystkich obywateli Rzeczypospolitej.
Ja przepraszam, bez mikrofonu, bo został tutaj odebrany. Jedno proste pytanie. Na stronie Porozumienia jedenastego listopada, w którego szeregi również wchodzi Organizacja Krytyki Politycznej, jest, mam nadzieję, że jeszcze wisi, w każdym razie zaproszenie grup z Niemiec, jest Porozumienie jedenastego listopada będzie dumne, jeżeli faktycznie antyfaszyści z Amsterdamu czy Berlina wesprą naszą blokadę. Stąd moje pytanie, czy państwo będą żądali też jakiegoś zadośćuczynienia od tych organizacji?
Szanowni Państwo, koledzy powiedzieli, że nie chcą się awanturować. Ja myślę, że wszyscy to widzą w internecie. Szkoda, że mało troszeczkę w kanałach telewizyjnych. Wszyscy to widzą w internecie, widzą to, słyszą to, jest nagranie.
Nie, ja nie widziałem tego.
Setki, tyś-, tysiące wejść na to nagranie Radia Z, gdzie krzyczy, że są krzyki po niemiecku i jest krzyk kolegi żołnierza opluto polski mundur, opluto, opluto mnie. Jest też, są też zdjęcia zamieszczone w internecie. Policja to widzi, widać tego człowieka.
Ma przez policjantów zdarty ten kaptur, biegno, biegnie zgraja z pałami. Wszystkich tych widać. Jeżeli prokuratura zechce wyciągać jakieś konsekwencje, to proszę bardzo. Natomiast koledzy, z tego co rozmawiałem z kolegami moimi z Legii Nadwiślańskiej i z innymi kolegami, nie chcą się awanturować. My jeździmy po całej Europie, nigdy nie byliśmy zaczepieni na bardzo różne uroczystości, od małych miasteczek do Berlina, włącznie Lipska. W przyszłym roku jedziemy też na przykład na terytorium Rosji. Nigdy nie byliśmy zaczepieni i jeżeli chodzi o grupy historyczne, nie będziemy do żadnych sądów wchodzić. Przyszliśmy tu po to, żebyśmy, żeby zwrócić uwagę na to, żeby się to więcej nie powtórzyło.
A ja jeszcze powiem, że e, zamiast mszczenia się czy do, do, do jakichś zadośćuczynień, uważam, że powinniśmy popracować nad edukacją wzajemną. Ja mogę się spotkać chętnie z młodymi Niemcami i opowiedzieć im, że ich przodkowie jedenastego listopada potrafili pogadać, dogadać się i wyszli, i jedna i druga strona każdej ze stron pozwoliła wyjść z Warszawy z honorem, proszę Państwa. Trzeba to przypominać. Nie wolno dzielić ludzi, tylko starać się i poszukiwać z każdym mostów wspólnych, wspólnych, wspólnych tematów i wspólnych, i wspólnych tego, co nas łączy, a nie dzieli. Proszę Państwa, żyjemy w Europie i ta Europa pomogła, powinna nam pomóc w tym, żebyśmy się wzajemnie dogadali.
Dziękujemy pięknie.
Znaczy my nie by, osobiście ani, ani Janek, ani ja nie byliśmy bezpośrednimi, e, bezpośrednimi świadkami wydarzenia, natomiast e, jak doszła grupa e, podchorążych z Wojskowej Akademii Technicznej, to od razu nam to powiedziała. I wiecie, jak to szło od grupy do grupy, to każdy się o tym dowiedział, tak? I dla mnie to, co tutaj powtarzałem wielokrotnie, nie było żadnego dyskursu, żadnego tego, mamy karabiny, mamy bagnety, chodźcie im pokażemy, odpowiemy za oplucie munduru żołnierza Wojska Polskiego, prawda?
Nic takiego nie miało miejsca.
Był, nic takiego nie miało miejsca. Staraliśmy się zrozumieć, prawda, e, sytuację, prawda, że do, w każdej sytuacji, kiedy zbierają się ta, e, proszę, proszę Państwa, jeżeli codziennie czytaliśmy na setkach stron internetowych zapowiedzi grup, które mają przyjechać do Warszawy, żeby się ze sobą zderzyć jedenastego listopada, to dla nas jest kompletnie niezrozumiałe.
Doszło do spięcia. No. Sytuacja była nerwowa, doszło do spięcia.
To mogło dojść do różnych sytuacji. Natomiast my tutaj przyszliśmy, żeby powiedzieć generalnie, że święto jedenastego listopada na Dobroni mamy kilkadziesiąt relacji ze wszystkich miast w Polsce. Wszędzie ludzie szli zadowoleni, z chorągiewkami, kolorowi, czarni, biali, prawda, wszyscy zadowoleni, bo jedenastego listopada było świętem odzyskania wolności przez obywateli Rzeczpospolitej, wszystkich, nie tylko Polaków, ale i Ukraińców, i Żydów, i wszystkich tych, którzy wtedy mieszkali na terenie Rzeczpospolitej. Stworzyli wolny kraj, demokratyczny. Poczytajmy sobie, jak wygląda pierwsza ustawa zasadnicza, jak wyglądają to, co mówiłem, prawa kobiet, prawda? To wszystko stworzyło nowoczesny kraj. I na, z tego powodu my się cieszymy.
I, i, i ten cały zamieszanie, nie ustawiamy się do nikogo bokiem, nie chcemy nikogo kontestować, nie chcemy nikogo obrażać, żadnej grupy. Prosimy tylko, dajcie nam jedenastego listopada normalnie zrobić defiladę wojskową, defiladę wszystkich tych, którzy chcą świętować i nie przeszkadzajcie, tylko tyle. Jeżeli macie jakieś wzajemne, no nie jest to miejsce i czas na jakieś rozgrywki, na jakieś bijatyki żadnej ze stron. Uważam, że każda rzucona cegła, każde obrażenie człowieka, czy słowne, czy fizyczne, to jest klęska naszej demokracji, naszego kraju. I powinniśmy nad tym się głęboko zastanowić, dlaczego to się zdarzyło jedenastego listopada. Dlaczego młodzi Niemcy nie mogą przyjechać normalnie do Polski, dowiedzieć się czegoś o tym, jak ich poprzednicy wzorowo zachowali się jedenastego listopada. Dlaczego nie odsłonięto nigdy wspólnej tablicy poświęconej tym trzydziestu tysiącom niemieckich żołnierzy, którzy wyszli z Warszawy? Dlaczego dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dopiero proklamowaliśmy wolną Rzeczpospolitą? Bo osiemnastego września wyjechali ostatni niemieccy żołnierze z Warszawy. Grzecznie, kulturalnie, z bronią, ze sztandarami i ze wszystkim tym, co my chcieli wyjechać. Mogliśmy się dogadać, mogliśmy się dogadać. Pokażmy to, co nas łączy, a nie to, co nas dzieli. Nie nakładajmy od razu nakładki, że myśmy byli w Berlinie na Kremlu, a oni byli u nas w Warszawie. Postarajmy się szukać u każdego z ludzi tego, co z nich jest dobre, co łączy, a nie dzieli.
A czy wy w większości jako historycy patrzycie na to historycznie, że to Niemcy przyjechali opluli polski mundur w takim akurat dniu, czy w ogóle nie?
Nie. Nie.
Nie, to jest...
Absolutnie nie. Obowiązkiem rekonstruktora i historyka, tak jak mówiłem, było prezentowanie, rzetelne prezentowanie historii Polski poprzez prezentowanie mundurów historycznych formacji wojskowych. To, co chcieliśmy robić w defiladzie. A to, że została ta defilada skierowana na ulicę Tamka i potem opłotkami pod mostem Poniatowskiego, gdzie już nie, nie było ludzi i nie mogli nas oglądać, to jest klęska. To jest e, po prostu jakiś błąd, ja, ja, jak, jakieś złe wydarzenie. Mi to nie odpowiada, bardzo mi to nie odpowiada, bo ja ze, ze swoimi ludźmi przygotowywałem się długo do tej defilady. I e, chciałbym, żeby zostało to rzetelnie i jasno wyjaśnione, kto, e, kto spowodował to, że defilada została skierowana e, na ulicę Tamka i nie została obejrzana przez ludzi.
Jakie wdrożyć procedury demokratyczne, proszę Państwa, demokratyczne, socjologiczne, społeczne, edukacyjne, żebyśmy umieli się cieszyć jedenastego listopada, a nie rozważać, kto kogo pobije w roku następnym, albo kto kogo zaprosi, żeby pobił kogoś, tak? Proszę Państwa, nie wolno eskalować przemocą. Przemoc do niczego nie doprowadzi, mieliśmy tego przykład, tak? I my chcemy powiedzieć, że nie chcielibyśmy być włączani w ten cały ruch, prawda?
Niepodległość Rzeczpospolitej to była niepodległość wywalczona przez wszystkich obywateli Rzeczpospolitej. Bez względu na to, co mówię, rasę, pochodzenie, wyznanie i wszystko to. I będziemy tego bronić i będziemy pokazać wojsko polskie, które walczyło wszędzie, bo krew żołnierza polskiego wszędzie była jednakowa.
To jeszcze tylko dla porządku, bo pojawiły się wtedy jedenastego informacje, że to wojska napoleońskie miały zostać zaatakowane, ale to rozumiem plotka, bo, bo z tego co rozumiałem, w jednak polskie mundury zostały użyte, tak?
E, proszę Państwa, okres napoleoński w ogóle to jest okres, w którym walczyliśmy, mieliśmy Księstwo Warszawskie, tak? Ale część jednostek walczyła pod sztandarami francuskimi. Natomiast, proszę Państwa, o co warto przypominać i ciągle powtarzać, była to pierwsza armia polska, w której nie bito żołnierzy. W armii pruskiej i rosyjskiej stosowano kary fizyczne. W armii francuskiej tego nie robiono. W armii Księstwa Warszawskiego żołnierz był obywatelem, był równy wszystkim pozostałym. Dlatego my przypominamy, gdyby nie było Księstwa Warszawskiego i gdyby nie było wojska, które walczyło pod, pod sztandarami Napoleona, nie byłoby całej tej demokratycznej konstrukcji Wojska Polskiego, które wybuchło jako wolne w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Państwo nie nazywało się Polska, ale symbole na mundurach Legii Nadwiślańskiej są jak najbardziej polskie. Państwo nazywało się Księstwo Warszawskie i było tworem, jak wiemy z historii, w pewnym sensie zależnym od Napoleona.
Czyli to wojska Legii Nadwiślańskiej, tak?
Tak, wojska Legii Nadwiślańskiej.
Zostały za, zaatakowane przez...
Ten oddział się składał z dwóch oddziałów. Żołnierzy, rekonstruktorów Legii Nadwiślańskiej i z podchorążych Wojskowej Akademii Technicznej, którzy występowali, o ile dobrze pamiętam, w mundurach e, Szkoły Aplikacyjnej z okresu Królestwa Polskiego.
Czyli tysiąc osiemset trzydzieści jeden.
Tam tysiąc osiemset, barwy były podobne, ponieważ obydwie te, te oddziały nosiły żółte wyłogi i granatowe kurtki. Proszę Państwa, my wszyscy staramy się, edukacja, nie, nie, same, sama defilada nie zastąpi edukacji. Rozmawiajmy, róbmy. Ja z chęcią spotkam się ze wszystkimi możliwymi odłamami politycznymi, z krytyką polityczną, z prawicowymi organizacjami. Tłumaczmy sobie, proszę Państwa, my na naszych rekonstrukcjach, jak jeździmy do Rosji, musimy nie tylko rozumieć naszą historię, ale rozumieć, jak historię rozumieją, rozumieją Rosjanie.
Ich podejście, jasne.
Jak, tak, jak historię rozumieją w Hiszpanii, tak? I naszy, nasz udział w wojnach Napoleona. To jest bardzo wielka szkoła demokracji, żeby pojechać do obcego kraju i zrozumieć, co oni od nas chcą. I dlatego nie było żadnych, nie, no, rekonstruktorzy nie ganiali po Warszawie żadnych Niemców, tak? Nie zdarzyło się tam, prawda, że tam brali odwet, bo mamy jakieś poczucie tego, że to był wypadek, incydent. Natomiast to, że ten incydent zaważył na całej tej uroczystościach, no to jest przykre. I tutaj trzeba prosić władze Warszawy, żebyśmy my mogli jakoś to robić normalnie, no po prostu. Dla mnie jest to wyjątkowo przykre, że to się wydarzyło jedenastego listopada, bo nie zdarzyło mi się, żebym kiedykolwiek słyszał, żeby gdziekolwiek na świecie jakakolwiek grupa chuliganów zakłóciła oficjalne obchody państwowe. Dlatego zawsze będę powtarzał, należy zastanowić się nad tym, co my robimy, tak? I czy nasze państwo nie powinno być na tyle silne, żeby własne obchody państwowe mogło przeprowadzić w spokoju i dla tych, którzy tam przyszli, czyli dla setek, właściwie setek tysięcy obywateli, którzy chcieli zobaczyć defiladę historyczną.
Służby mundurowe nie pomagały wam?
Pomagały. Ja to zresztą chciałem powiedzieć, że służby mundurowe zrobiły wszystko, co mogły zrobić. Natomiast ta cała sytuacja odbywała się na rogu Świętokrzyskiej Nowego Światu i niemożliwe było z powodu tego, że, że, ci, że ci napastnicy weszli do, tam do kawiarni, niemożliwe było przejście całej kolumny przez, przez Nowy Świat. I to jest bardzo przykre, że, że ktoś specjalnie przyjeżdża, ktoś robi jakieś zadymy i zakłóca, zakłóca no, oficjalne obchody państwowe w naszym kraju.
A poza zablokowaniem trasy, co jeszcze się
No to Państwo już doskonale słyszeli, doszło do tego incydentu między niemieckim, niemiecką grupą lewicową a naszymi rekonstruktorami. Rzucili czapkę, uderzyli rekonstruktora. Myśmy na to nie reagowali w żaden sposób, bo uważamy, że przemoc nie jest żadnym rozwiązaniem. Edukacja, tłumaczenie i, i dbałość o, o, o kondycję państwa to jest najlepszy sposób na to, żeby takich sytuacji unikać. Natomiast mam, mam wielkie, wielkie jakby takie wewnętrzne przekonanie co do tego, że na setkach stron internetowych były zaproszenia dla różnych grup, żeby przyjeżdżały jedenastego listopada do Warszawy. Trzeba ich było zaprosić, trzeba ich było edukować, ale żeby przyszli radośnie świętowali to święto, a nie nastawiać jednych na drugich. Gdyby nie media i gdyby nie te setki, prawda, zaproszeń dla różnych grup e, takich właśnie, które miały się zderzyć ze sobą jedenastego listopada, my moglibyśmy zrobić to, co zawsze robimy dla, dla mieszkańców Warszawy i obywateli Rzeczypospolitej. Przedefilować Nowym Światem, a następnie Alejami Jerozolimskimi do Muzeum Wojska Polskiego. A tak zostaliśmy zmuszeni zarówno my, rekonstruktorzy, jak i wojsko, do pójścia w dniu Święta Niepodległości Polski płotkami. Jakbyśmy, jak, tak jakbyśmy byli tu gośćmi, a nie gospodarzami.